Mamy kluczowy etap wojny w Ukrainie i w tym momencie jedno z państw członkowskich Unii Europejskiej, a my mamy w tej chwili prezydencję w Unii Europejskiej, mówi publicznie, że się wyłączy z tego, to my jako naród, który ma, państwo, które w tej chwili ma tę prezydencję, musi reagować i reagować stanowczo. Albo jesteśmy Unią, która dba o interesy gospodarcze i bezpieczeństwa wszystkich, którzy mieszkają na terenie tej Unii Europejskiej, albo ktoś gra na rzecz Putina.
Okej.
I to cały czas
Pan minister,
Jedno zdanie,
podkreślam.
sekundę, sekundę, sekundę.
panie redaktorze, rzadko, ale jedno zdanie, dobrze?
Ad vocem, panie ministrze, sekundę, panie ministrze.
Szanowni Państwo, artykuł 133,
Panie ministrze, jedno...
Panie ministrze, jeśli pan pozwoli, ad vocem pan minister Ćwik i pan zaraz zajmuje głos.
artykuł 133. No to okej, to tak jak pan redaktor tak
Panie ministrze,
Proszę bardzo.
zdecydował.
dobra praktyka 30 kilku lat była taka. Powołanie ambasadora zaczynało się od pisma kierowanego z MSZ-u do prezydenta. I działo się także to za czasów świętej pamięci prezydenta Lecha Kaczyńskiego. Szanowny panie prezydencie, zamierzamy wszcząć procedurę powołania na ambasadora w kraju X osobę Y. Tam prezydent pisał akceptuję albo zgoda i tyle. Albo nie. I wtedy odbywały się rozmowy. Państwo pominęliście zupełnie tą procedurę, odwołując urzędującego ambasadora do kraju i wskazując osobę, która zdaniem ministra spraw zagranicznych powinna na placówkę pojechać, a prezydent powinien wziąć listy uwierzytelniające i po prostu je wręczyć.
Kropka. Minister Czarnek.
Tym samym państwo pominęliście artykuł 133 Konstytucji, z którą chodziliście w klapie. Prezydent Rzeczypospolitej Polskiej jako reprezentant państwa w stosunkach zewnętrznych mianuje i odwołuje pełnomocnych przedstawicieli Rzeczypospolitej Polskiej i współdziała z właściwym ministrem i prezesem Rady Ministrów.
Nie, to ja teraz panu powiem, jak to brzmi.
Współdziałanie, pani...
Nie, nie, nie.
Nie, ale to brzmi dokładnie tak, jak przeczytałem. Czy inaczej pani...
Ambasadora mianuje i odwołuje prezydent RP na wniosek ministra właściwego do spraw zagranicznych, zaakceptowany przez prezesa Rady Ministrów.
Ale to prezydent robi, szanowna pani.
Na wniosek.
Na wniosek.
Prezydent. Szanowna pani, jeszcze raz pani czytam. Prezydent
Czy
Ale chyba nie wyobrażacie sobie, że prezydent będzie listonoszem, który podpisze dokument.
Rzeczypospolitej Polskiej mianuje i odwołuje ambasadorów. Artykuł
może pan
Panie redaktorze, dyskusji nie było,
133. Co pani czyta?
czytać mi
rozmowy nie było.
A co pani czyta?
4 razy.
Proszę państwa.
Może mi pan przeczytać
Ale co pani przeczytała?
Proszę państwa.
4 razy.
Ale co pani czyta?
Natomiast odbywa się to na wniosek.
Ale co pani przeczytała, niech pani powie.
Na wniosek odbywa się to. Kogo, panie ministrze?
Ale niech pani powie widzom, ale niech pani widzom, co pani przeczytała.
Nie, panie ministrze. Panie ministrze,
Proszę państwa, proszę państwa,
Czy pani przeczytała konstytucję?
co pan...
proszę państwa, jeśli państwo mają
Czy pani przeczytała konstytucję? Ale pani nie czytała konstytucji, no
Może pan próbować, może
wątpliwości, panie ministrze,
pani minister,
tak, artykuł
jeśli państwo mają wątpliwości, zapraszam
dlaczego pani oszukuje? Czy pani czytała konstytucję?
133.
serdecznie do lektury Konstytucji.
Nie, 133 ja przeczytałem.
A teraz pan marszałek,
Nie, nie, to był 133.
Pani nie czyta konstytucji, oszukuje widzów teraz, no na litość
panie ministrze, pan marszałek Tyszka,
Nie no, panie
boską, no.
proszę bardzo.
redaktorze,
Dziękuję bardzo.
No.
Dziękuję.
ale pan mi zarzuca kłamstwo.
Panie minister,
Panie,
Ale to niech pani powie, co pani przeczytała, no.
Na czyj wniosek? Na czyj wniosek jest?
Gdzie jest to napisane?
prawda jest taka, sekundę, prawda jest taka, że prezydenta powołuje, przepraszam, ambasadora powołuje prezydent na wniosek
Gdzie jest to napisane?
Na wniosek.
ministra.
Ale gdzie jest to napisane, panie redaktorze?
Koniec, kropka.
Nie ma tego w konstytucji. Pani nie czytała konstytucji. Niech pani powie, co pani napisała, przeczytała. To nie jest konstytucja. No to nie jest konstytucja, no.
ale to jest piękny, piękny pokaz tego, co się w Polsce dzieje od 20 lat.
To nie jest konstytucja. Pani nie może tego konstytucji.
Marszałek Tyszka.
Polska nigdy nie będzie traktowana jako poważne państwo, przez żadnych partnerów i w Unii Europejskiej, i w Stanach Zjednoczonych, jeżeli wy będziecie tak rozmawiać ze sobą.
To, panie redaktorze, to jest problem. To jest problem.
To znaczy naprawdę trzeba umieć stanąć ponad swoim interesem partyjnym i wspólnie wskazać ambasadora. I to jest mój apel do prezydenta, do premiera, do ministra spraw zagranicznych, żeby się zgodzili, żeby Polska miała w Stanach Zjednoczonych reprezentację.
Klicha? Ale Klicha? Klicha? Klicha?
Ale szanowni państwo, to jest tylko czubek góry lodowej. My mamy paraliż instytucjonalny państwa, dlatego że mamy problemy z Trybunałem Konstytucyjnym, Krajową Radą Sądownictwa, Sądem Najwyższym. Jedni uznają jedne orzeczenia, inni nie uznają. Jeżeli tego nie rozwiążemy, też nie będziemy traktowani przez Stany Zjednoczone i przez naszych partnerów europejskich jako poważne państwo.
Krótko, minister Konieczny.
Tak.
Jeżeli chodzi jeszcze o tą wypowiedź, jeżeli chodzi o wypowiedź Donalda Tuska.
Nie da się krótko przy panu ministrze. Pan marszałku.
Donald Tusk stracił okazję, żeby milczeć. Jeżeli prowadzi się prezydencję, tak jak Polska w tym momencie w Unii Europejskiej, to wymaga pewnej powagi i pewnych umiejętności dyplomatycznych. Tusk nie ma żadnych instrumentów najwyraźniej, żeby rozmawiać z Orbanem, bo wycofał naszego ambasadora, zachowując się kompletnie jak dziecko, bo się obraził za Romanowskiego, prawda? Wycofał ambasadora, nie mamy kontaktu w tym momencie na najwyższym szczeblu z Węgrami. No i Tusk uprawia taką dyplomację twitterową. To nam szkodzi, a nie pomaga.
Minister Konieczny.
Po pierwsze, znajdźmy jakieś wspólne porozumienie. Tutaj dotyczyło to ambasadora Serafina, naszego przedstawiciela przy Unii Europejskiej. Pan prezydent jakoś się pogodził z panem premierem, z panem...
To się pogodził, ale wprost powiedział, że przyjmuje tą kandydaturę.
Tak, jest jakieś światełko w tunelu.
Ale była rozmowa.
Miejmy nadzieję, że będzie się tak działo. Panie ministrze, ja bym może i tą argumentację jakoś przyjmował, gdyby nie to, że to nie jest jeden ambasador Klich. No pan prezydent nie chce zaaprobować dziesiątek ambasadorów w różnych krajach, no, ponieważ nie podoba mu się jakaś forma, jest, no nie wiem, nie chcę powiedzieć obraził się, no ale tak troszeczkę to wygląda. No, jakby to tylko dotyczyło pana ambasadora Klicha, moglibyśmy przyjąć tą argumentację, że tak, ale tutaj jest no jednak żaden wniosek nie może przejść. No też przyjmując pana ministra, że prezydent mianuje, no ale nikogo nie mianuje, no to coś tutaj nie gra.
No nie no.
To nie po
Ja panu powiem dlaczego.
Panie redaktorze, jedno zdanie ad vocem.
stronie rządu. Nikt się nie podoba.
Komisja Spraw Zagranicznych, ja mogę powiedzieć, jestem w komisji.
No jest to jednak dla Polski bardzo niekorzystne i tutaj apelowałbym o to, co się wydarzyło właśnie w sprawie Komisji Europejskiej, Unii Europejskiej, tej zgody.
Jedno zdanie ad vocem, jeśli mogę.
No to odświeżcie tą ścieżkę, wyjdźcie, spotkajcie się gdzieś po środku. No naprawdę ambasador musi być taki, jaki odpowiada rządowi, żeby mógł prowadzić
Minister Ćwik, krótko.
Jedno zdanie, krótko.
Panie ministrze, jedno
politykę rządu.
Panie ministrze, pan jako urzędujący wiceminister zdrowia zawsze podpisuje całą korespondencję, która ląduje na pana biurku?
zdanie.
Czy czyta pan dokumenty i zastanawia się pan nad tym, jakie pan ma kompetencje i do czego się to sprowadza?
Przede wszystkim czytam pod kątem merytorycznym. Czy się zgadzam merytorycznie?
Pan prezydent ma swoje kompetencje, których pilnuje jako prezydent Rzeczypospolitej.
Tak, no rozumiem.
Minister Czarnek krótko.
Otóż w Komisji Spraw Zagranicznych pan prezydent jest całkowicie pomijany. Ludzie pana prezydenta są pomijani pomimo przepisów konstytucji, na które się akurat pani minister nie powołała, oszukując opinię publiczną, bo to, co pani czytała, nie jest konstytucją. W konstytucji jest napisane,
A ustawa o służbie zagranicznej?
Panie ministrze, artykuł
ale konstytucja jest najwyższym prawem Rzeczypospolitej Polskiej.
Artykuł 39.
140...
Konstytucja jest najwyższym prawem Rzeczypospolitej Polskiej.
Tak.
To prezydent powołuje, odwołuje ambasadorów.
A w 146 artykule, który przytaczałam, co mi pan zarzucił, że kłamie, to jest jasno napisane, że Rada Ministrów odpowiada za politykę wewnętrzną i zagraniczną.
Koniec, kropka, no. Koniec. Tam jest napisane, że na wniosek? Że na wniosek? Tam jest napisane, że na wniosek? Tam jest napisane, że na wniosek?
Nie, na podstawie...
To dlaczego pani kłamie?
Nie no, ja nie kłamałam.
Proszę państwa,
No oczywiście, że pani skłamała.
Znaczy, panie ministrze, czy ja rozumiem, że pan się wczuł i pan jest wyćwiczony w manipulacjach i w kłamaniu.
Nie, nie, ja po prostu nie lubię kłamstwa.
I w propagandzie też pan był dobry.
Nie lubię kłamstwa.
Ja się dziwię.
To jest popis właśnie.
Prezydent powołuje ambasadorów. Koniec, kropka.
proszę państwa, oglądają państwo Śniadanie Rymanowskiego. I teraz pytanie dotyczące pana Jacka Siewiery.
Się wyraźnie zrobił.
Rezygnuje szef Biura Bezpieczeństwa Narodowego, złożył rezygnację na ręce prezydenta. Dlaczego to zrobił?
Proszę zobaczyć, jak wielu ministrów w Pałacu Prezydenckim już odeszło w międzyczasie podczas prezydentury pana prezydenta Andrzeja Dudy.
Bardzo wiele.
To jest naturalny proces, bo co?
Podobnie się dzieje w rządzie. Zawsze taka rotacja jest czymś naturalnym.
Kończy się kadencja, tak?